W ramach projektu norweskiego realizujemy także nowe wystawy stałe, między innymi wystawę poświęconą historii sierocińca. Sierociniec na Zamku Lidzbarskim funkcjonował dość długo, bo od połowy dziewiętnastego wieku aż do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego, kiedy wybudowano mu nową siedzibę w Lidzbarku Warmińskim. Po sierocińcu, możemy tak powiedzieć, zachowało się jedno pomieszczenie. To jest pomieszczenie przy kuchni zamkowej w zachodnim skrzydle, które na potrzeby sierocińca zostało przystosowane na toalety dla dzieci. I w tym niewielkim pomieszczeniu realizujemy wystawę, która tę historię sierocińca będzie miała za zadanie przybliżyć. Niewiele zostało artefaktów po funkcjonowaniu sierocińca. Niewiele też zmiany, które tutaj były przeprowadzone w celu adaptacji zamku na sierociniec, też zostały już odwrócone podczas konserwacji zamków w latach trzydziestych prowadzonej przez konserwatorów niemieckich. Niemniej trochę pamiątek mamy. Między innymi ten talerz blaszany z takim ładnym obrazkiem przedstawiającym konika na biegunach. Przypuszczamy, że pochodził właśnie z czasów sierocińca. Mieszkało tutaj po e, historii, jaka nas spotkała Warmię w połowie dziewiętnastego wieku, a mianowicie dżuma. Wówczas biskup Józef Geritz utworzył właśnie na zamku sierociniec dla dzieci, które pozostały po zarazie. Mieszkało tutaj prawie od stu do stu pięćdziesięciu dzieci, chłopców i dziewczynek i tak myślimy, że między innymi ten talerz funkcjonował w sierocińcu i był częścią zastawy dzieci. Wystawę poświęconą historii sierocińca w Lidzbarskim Zamku, a także dwie następne wystawy poświęcone kuchni zamkowej i ścieżkom archeologicznym będzie już można oglądać od wiosny przyszłego roku.